Hej, witajcie na kanale Egzotyczny Parapet. Taką aktualizację zrobię tej szklarni, gdzie poprzednie filmiki będą w opisie. Tak ona wygląda. Te wszelkie pianki będą pozakrywane lub ucięte. Tylko jak wiecie, zawsze jest za mało czasu. No, tutaj to takie deski z Castoramy. No jak widać, kaktusy w środku są. Zobaczymy, trochę przerobiłem dach. No te wszelkie pianki wypierdalam. No i tak to właśnie wygląda moje królestwo. Tutaj zasłaniam taką siateczką. Koty i tak wejdą, ale kury, żeby nie wchodziły. No i tak, moi drodzy, wygląda cała kolekcja. Znaczy cała w tej szklarni. Bo ogólnie mam jeszcze. No, te wszelkie pianki będą pozakrywane. Tyle pracy. No. Tutaj fajnie między oknami, panelem podłogowym to wyglądało, moi kochani. O, tak jak tutaj trochę wyciąłem tej pianki i po prostu tak. Tutaj narożnik też pójdzie czymś. Tam zrobiłem takie coś. Tutaj trochę źle zrobiłem, bo za krótko, ale chuj tam. Zobaczymy. Piękna agawa. Nie pamiętam nazwy, muszę gdzieś poszukać. Super.
No tutaj będzie też, ale to dopiero po sezonie. Skalniak dzisiaj był podlany. No tutaj jak dechami jeszcze ładnie pozakrywam. I ten róg, no to będzie naprawdę fajne, przyjemne miejsce. Tam wstępnie będzie panel zakryty. No po prostu nabiera to kształtu. I tak to, moi kochani, wygląda. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam, hej.